Czy wiedziałeś, że istnieją słowa tak potężne, że mogą sprawić, że każda kobieta się w tobie zakocha? Tak, to prawda. Słowa. A w dzisiejszym filmie nauczysz się 7 tajemniczych fraz, którym żadna kobieta nie będzie w stanie się oprzeć. A najlepsze jest to, że są to proste słowa, ale mają moc głęboko wpływać na jej emocje. Zostań ze mną do końca, a pokażę Ci dokładnie, jak używać tych słów na swoją korzyść. Teraz opowiem Ci coś, czego może nie wiesz. Większość czasu to różnica między byciem zwykłym facetem, a tym facetem, którego kobieta naprawdę pragnie, tkwi w słowach, które wybierasz. To nie chodzi o bycie perfekcyjnym, to chodzi o bycie autentycznym i wiedzenie, kiedy i jak używać odpowiednich słów. Wiem, że czasami może być trudno wiedzieć, co powiedzieć, albo co naprawdę dotknie jej serca. Ale nie martw się, dzisiaj się dowiesz. A nie zapomnij zapisać się na mój kanał. W dzisiejszym filmie zgłębimy 7 potężnych fraz, które sprawią, że ona zobaczy cię w zupełnie inny sposób. Frazy, które nie tylko ją zaimponują, ale również stworzą prawdziwą emocjonalną więź. Jeśli zastosujesz się do tych wskazówek, możesz być pewny, że zobaczy cię jako kogoś wyjątkowego, kogoś, kto wie dokładnie, co powiedzieć. Pierwsza. Masz coś, co sprawia, że chcę stać się lepszym człowiekiem. Ta fraza to prawdziwy skarb, przyjacielu. Sprawi, że zabłyśniesz, a ona będzie pod wrażeniem szczerości i głębokości tych słów. Mówisz, że jej obecność, jej sposób bycia inspiruje cię do bycia lepszym. To nie chodzi tylko o komplementowanie jej wyglądu, ale o pozytywny wpływ, jaki wywiera na twoje życie. I wiesz co? Ona poczuje się wyjątkowa, ponieważ te słowa pokazują, że dostrzegasz w niej coś więcej niż tylko jej wygląd. Widzisz jej emocjonalną stronę. Kobiety uwielbiają być inspiracją dla innych, a mówiąc to, przekazujesz moc podziwu, a to jest coś, czego nikt nie potrafi się oprzeć. Wyobraź sobie, że ona to słyszy. Zacznie patrzeć na ciebie w inny sposób, z większym szacunkiem i głębszą więzią, bo w głębi serca będzie chciała stać się twoją muzą. Ta fraza wywoła uczucie czułości, szacunku, a nawet przyciągania. Efekt? Głęboki i trwały. Druga. Ciągle myślę o tobie. Teraz, przyjacielu, ta fraza naprawdę zadziała na nią. Kto nie lubi wiedzieć, że ktoś o nim myśli, zwłaszcza ktoś, kogo lubi? Mówiąc to, pokazujesz, że ona zajmuje ważne miejsce w twoich myślach. I to nie jest byle jakie miejsce. To miejsce pełne znaczenia. Ona poczuje, że jest w twojej głowie w sposób wyjątkowy, a ta emocjonalna więź będzie potężna.
Kobiety chcą czuć się pożądane, doceniane i wiedzieć, że ktoś myśli o nich w wyjątkowy sposób. Tego rodzaju szczerość wzbudza zaufanie, ponieważ ona zobaczy, że jesteś prawdziwy, bez gier, bez podstępów. To buduje silniejszą więź. Kiedy zauważy, że ciągle o niej myślisz, zacznie się zastanawiać, czy ty czujesz to samo, co ona. To wyraźny znak, że tworzysz emocjonalną więź, która przetrwa dłużej niż jakakolwiek zwykła fraza flirtu. Trzecia. Uwielbiam, jak widzisz świat. Teraz ta fraza, przyjacielu, to prawdziwy czar. Tutaj nie mówisz o jej wyglądzie, ale o tym, jak myśli, jak postrzega życie i sytuację. A wiesz co? Kobiety uwielbiają czuć się wysłuchane i doceniane za swoje opinie. To pokazuje, że interesujesz się nie tylko tym, co może ci zaoferować fizycznie, ale tym, co ma w środku. A to bardzo atrakcyjna cecha. Mówiąc, że uwielbiasz sposób, w jaki postrzega świat, pokazujesz, że ma unikalną wizję, coś, co sprawia, że chcesz być blisko niej. To dotknie jej głęboko, bo często kobiety czują się niewidzialne, jeśli chodzi o postrzeganą przez nie wizję świata. Kiedy doceniasz to, pokazujesz, że naprawdę ją słuchasz. Tego typu komplement sprawi, że poczuje się doceniona w głęboki sposób. A zgadnij co? Kiedy kobieta czuje się wysłuchana w sposób autentyczny, zaczyna bardziej ufać tobie. A zaufanie, przyjacielu, to coś, co prowadzi do długotrwałego związku. Czwórka. Masz uśmiech, który rozświetla dzień każdego. Ta fraza jest prosta, ale ma niesamowitą moc. Wiesz, co się dzieje? Często patrzymy na kogoś i zakochujemy się w uśmiechu, w tym, jak rozświetla on atmosferę, ale nie mówimy o tym. Kiedy mówisz to jej, nie tylko komplementujesz jej uśmiech, ale mówisz, że ma coś wyjątkowego. Mówisz, że jej obecność ma znaczenie. Kobiety uwielbiają wiedzieć, że mają moc sprawiania, by otoczenie lśniło. Kiedy podkreślasz ten szczegół, w rzeczywistości doceniasz coś naturalnego w niej, coś, co wyróżnia ją bez wysiłku. A wiesz co? To głęboko, pozytywnie dotknie jej ego. Poczuje się wyjątkowa i pożądana, ponieważ uśmiech kobiety często jest pierwszą rzeczą, która przyciąga uwagę, ale nie zawsze jest doceniany w ten sam sposób. Kiedy to podkreślisz, zyskasz punkty u niej, bez wątpienia. Ta fraza wywoła uczucie docenienia, a ona będzie chciała być jeszcze bliżej ciebie, by pokazać ci więcej tego uśmiechu. 5. Nigdy nie spotkałem nikogo takiego jak ty. Oto sztuczka. Kiedy to mówisz, mówisz, że ona jest wyjątkowa, coś niezwykłego. Kobiety uwielbiają czuć się specjalne, unikalne, a ta fraza daje jej właśnie to.
Poczujesz, że naprawdę dostrzegasz, że wyróżnia się, że nikt inny nie jest jak ona. To tworzy aurę tajemnicy, bo zacznie się zastanawiać, co jeszcze widzi we mnie, czego inni nie widzą. A to, przyjacielu, to mistrzowski ruch. Kiedy ona poczuje się wyjątkowa, będzie chciała zbliżyć się do ciebie. Nie mówisz tego tylko dlatego, że jest piękna, ale dlatego, że jest w niej coś, co sprawia, że wyróżnia się z tłumu. To zapali iskrę przyciągania, która utrzyma się znacznie dłużej niż zwykły komplement fizyczny. I to sprawi, że poczuje się niesamowicie, silna, a nawet bardziej przyciągnięta do ciebie. A tak naprawdę to właśnie chcesz, prawda? Stworzyć połączenie, w którym ona poczuje, że nie może żyć bez ciebie. 6. Uwielbiam, jak poświęcasz się temu, co kochasz. Poświęcenie to jedna z najatrakcyjniejszych cech, którą można mieć, przyjacielu. Kiedy to mówisz, mówisz, że podziwiasz ją nie tylko za to, co robi, ale za pasję, z jaką to robi. To naprawdę ważne. Kobiety, które mają pasję do swojej kariery, hobby, a nawet do swojej rodziny, to kobiety, które mają coś potężnego i przyciągającego. Kiedy dostrzegasz to poświęcenie, okazujesz szacunek za to, kim jest jako osoba, a nie tylko za jej wygląd. To tworzy intelektualne i emocjonalne przyciąganie, ponieważ widzisz prawdziwą istotę jej osoby. Tego rodzaju szacunek sprawi, że poczuje, że interesujesz się nią w głęboki sposób. Nie tylko powierzchownie. Kiedy zauważy, że cenisz ją za jej poświęcenie, zacznie się przed tobą jeszcze bardziej otwierać. I wierz mi, to otwarcie jeszcze bardziej ją do ciebie przybliży. 7. Czuję się naprawdę dobrze, gdy jestem z tobą. I na koniec, ale nie mniej ważne, ta fraza ma moc zakończenia każdej rozmowy. Kiedy to mówisz, mówisz, że ma w sobie coś magicznego, coś, co sprawia, że czujesz się spokojny i szczęśliwy tylko przez jej obecność. I szczerze mówiąc, kto nie lubi wiedzieć, że ma taki wpływ na kogoś? To sprawi, że poczuje, że cenisz jej towarzystwo w sposób emocjonalny, a nie tylko fizyczny. Mówisz, że kiedy jesteś blisko niej, wszystko staje się bardziej sensowne, a to bardzo przyciąga. Zacznie myśleć, wow, on naprawdę lubi moje towarzystwo. To stworzy emocjonalne połączenie, które wykracza poza zwykłą rozmowę czy spotkanie. To prawdziwe, szczere więzi, które mogą prowadzić do czegoś znacznie głębszego. Cóż, teraz masz 7 sekretów, których nikt się nie oprze, prawda?
Ale oto klucz. Nie wystarczy tylko powiedzieć te frazy. Magia dzieje się, gdy naprawdę czujesz to, co mówisz. Pamiętaj, że kobieta, która cię interesuje, dostrzeże autentyczność każdego słowa. Więc, przyjacielu, sekret polega na tym, aby być szczerym i używać tych fraz z pewnością siebie, bo kiedy mówisz coś szczerze, ona poczuje to od razu. Uwierz mi, to moc prawdziwego połączenia. A jeśli uda ci się, aby te frazy nie tylko wyszły z twoich ust, ale były odzwierciedlone w twoich działaniach, to nie ma mowy, by się w tobie nie zakochała. Teraz, gdy masz te potężne frazy w swoim arsenale, co z nimi zrobisz? Jeśli podobał ci się ten filmik, napisz w komentarzach, która fraza najbardziej cię zaintrygowała i którą już używałeś. Nie zapomnij subskrybować kanału, włączyć dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu, bo mam dla ciebie mnóstwo wskazówek, jak podbić jej serce. A jeśli naprawdę chcesz zagłębić się w temat i nauczyć się więcej o psychologii kobiet, czeka na ciebie jeszcze więcej niesamowitych treści.